Chcecie niszczyć na P V P? Idźcie w Marksmanship. Tak brzmi słowo Nexosa. Hej, witajcie, tutaj Nexos, to jest kolejny odcinek i dzisiaj zagramy sobie kolejnego Battlegrounda, tym razem już na moim Hunterze, mm, który troszeczkę tutaj dostał jakby małego transmoga. Wróciłem do mo-, do jednego z moich ulubionych setów na Wrath of the Lich Kingu, czyli Relentless, y, ale w jeszcze wcześniejszym, y, był Furious, nie, nie, nie Furious, był Savage, Savage Gladiator, y, który także gdzieś tam się pojawia w moich transmogryfikacjach. Mm, no ale tak sobie wróciłem do tego, bo ben-, bo mi pasuje do mounta, tak można to nazwać. Otóż udało mi się zdobyć nowego mounta, y, z P V P. Y, on nie jest jakiś mega trudny do zdobycia, ale wygląda dosyć spektakularnie. Y, można sobie oczywiście wybrać między właśnie tym mountem, czyli takim tygrysem ładnym, y, a takim koniem, tylko n-, tutaj nikt na tym Battlegroundzie niestety konia tego nie ma. Mm, ale koń był do zdobycia właśnie w, y, Kataklizmie za Rated Battlegroundy. Było wygrać chyba czterdzieści Rated Battlegroundów i wtedy się do-, dostawało tego konia. E, a tutaj teraz w Mists of Pandarii dodano, e, takie coś, że trzeba wygrać sto aren trzy versus trzy albo czterdzieści, e, Rated Battlegroundów, dostaje się siodło i następnie można sobie wybrać między tym mountem a drugim mountem. Oczywiście można mieć też dwa mounty, tylko trzeba jakieś tam wymagania, e, spełnić. No mi się jakoś tutaj udało, e, zdobyć tego mounta. Nie było trudno, troszeczkę to tylko zajęło, bo tam wiecie, e, nie każdy z kolegów gdzieś tam miał czas. E, głównie grałem z Flamim, e, i z moim kolegą jeszcze Nathanem, który grał zazwyczaj Paladynem. E, no ale tutaj już jest też, jest jeszcze Cortis był, żeby mnie zaraz skarci, że, że mu nie powiedziałem o nim nic. <laughs> E, więc, e, tak, e, gram dzisiaj w speku Marksmanship. E, z-, znaczy, można powiedzieć, że wszystkie speki są dobre, tak? E, ta-, tak to można nazwać, lecz odkryłem, że Marksmanship robi naprawdę, naprawdę dosyć, e, spory damage i taki bardzo mocny siege damage, czyli wiecie, można naprawdę kogoś nieźle zburstować dosyć szybko. E, no i kurczę, ma tego, e, ma atut, e, którym jest Silencing Shot. E, aktualnie Silencing Shot został wyjęty ze wszystkich, znaczy z, ze s-, innych speków, czyli z Survival i z mm, Beast Mastery, i został on zamieniony na Counter Shot. Counter Shot jest to coś podobnego jak, e, jak Silencing Shot, z tym, że on nie, nie nakłada tego efektu wyciszenia. Czyli można tylko przerwać kastowanie i zablokować daną szkołę magii na ileś tam sekund. E, gdzie na przykład z Si-, Silencing Shota możemy rzu-, rzucić chwilę przed, y, jakby, y, przed kastowaniem i wtedy jakby Blokujemy wszystkie możliwe e, rzucanie czarów, więc to, to jest taki typowy, typowy silence. Dobra, walnijmy tutaj flarę, żeby mogli sobie przejąć tutaj na spokojnie tą flagę. E, jak to tam wygląda? Te mamy tutaj trzy flagi, tak. Tutaj się biją. Czekajcie, zerknijmy na mapę najlepiej. Ojeju, ale tu ich karcimy i to nieźle. Dobra, trzeba będzie troszeczkę pressure walnąć, więc wbijamy na paralotnie i lecimy. <coughs> O Boże, moja, moje gardło cały czas boli. Cały czas boli. Nexos, to ty może umierasz? Możliwe, nie, nie mam pojęcia. Dobra, Boomkin, Boomkin, Boomkin aka Healer D P S. <laughs> Tak to można nazwać. Boomkiny to jest strasznie, straszna dobra hybryda, można tak to nazwać, e, bo i bardzo dobrze leczy, i bardzo dobrze zadaje obrażenia. E, to jest coś, co... Zablokowałem się na jakiejś taczce, serio? Nie, to nie jest taczka, to jest, to jest coś do orania pola, tak? Takie coś. W sumie nie, nie wiem, jak to nazwać. To jest jakaś tam nazwa. Zaraz mnie ludzie skarają. Ludzie, ja nie znam się na, na farmowaniu, że tak powiem. Jedynie, jedynie farmić umiem golda, tak to można nazwać. Hmm, czekajcie, musimy sobie wybrać jakiś cel tutaj, żeby zniszczyć. Może weźmiemy sobie tego, tego Shadow Priesta. Boję się jednak, że on użyje Dispersion, ale chyba nie zdąży. No i nie zdążył, zabiłem go. Hunter także dostaje. Chyba koleś nie miał tego. E, koleś nie miał e, aury, którą zaraz wam postaram się pokazać. No ale oni mnie tutaj kurde leją. Wiecie co? O, nie wierzę. Nie, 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 nie. Uuu, C C-kowali wszystkich, ale świetnie. W takim razie nie, nie umrę jeszcze. Monk próbował mnie dorwać, ale mu się nie udało. Kolejny Hunter. Jaki my tu pogrom siejemy? Kurczę, co się dzieje? Odkąd, śmialiśmy się, kurde, że odkąd Flamey odszedł od Alliance, bo Flamey, e, Flamey'ego powinniście kojarzyć z kanału Flamey pięć zero siedem. E, on grał tutaj w Alliance, postanowił w końcu gdzieś tam z nami. E, I też to był taki okres, gdzie Alliance zostało wpierdziel na, battle, na Battlegroundach z niewiadomego powodu. No i w momencie, gdy on odszedł, tak naprawdę wszystko się ustabilizowało i teraz Alliance znowu regularnie wygrywa Battlegroundy, choć wydaje mi się, że to po prostu jest taki jakiś e, przypadek, można tak to nazwać, e, bo czasem Battlegroundy są naprawdę po stronie Hordy, a czasem jednak po stronie Alliance, ale w większości teraz znowu to jest dominancja Alliance. Dobra, postarajmy się tutaj tego Priesta dorwać. Ładnie złapaliśmy tego... O, nie wierzę, że nie trafiłem trapa. Ale jaja. Kurde, trap był pod nią, więc nie wiem, jak, jak ja mogłem nie trafić trapa. Przecież to jest masakra. Dobra, mamy trzy bazy i cały czas brniemy do przodu. Jest bardzo fajnie. Zobaczcie, że ja cały czas napierdzielam, cały czas. To jest jak świeża dostawa mięcha. Dobra, zrobimy mały triczek, czyli disengage do przodu. Bardzo, jeżeli, jeżeli nie używacie takiego triku, to postarajcie się używać. Jest to bardzo proste, po prostu skaczecie, odwracacie się prawym przyciskiem myszki i skaczecie do przodu, używając disengage'a. Świetne do gonienia przeciwników.
Już miałem takie pytania, pa-, parę pytań dotyczących właśnie jak się robi disengage'a do przodu, e, bo może jest jakieś makro czy coś takiego. Nie, to nie jest makro, to jest po prostu zwykłe, e, zwykła rzecz. Zobacz, skaczecie, odwracacie się i lecicie do przodu. <clears throat> Tak to można nazwać. Znaczy, lecicie do tyłu, do przodu, tak to można nazwać, bo zależy, czy tył jest waszym przodem, tak? Czy musicie się tyłem do przodu ustawić. Jezus Maria, to jest skomplikowane, ja wiem. <laughs> Okay, wsiądźmy na naszego mounta. Śmiesznie to wygląda, że, że jak jadę z takim saberem, a to taki kijaszek po prostu wisi. No ale nic, mount i tak wygląda spektakularnie i coś mi się wydaje, że na... Znaczy zobaczymy, bo na razie mam zagwozdkę, jakiego mounta będę używał na, w nowym dodatku. Myślę jednak na, nad moim y, Sky Golemem. Uj, no nie wierzę, że... O Boże, kto to zrobił? Widzieliście to? Ten szaman wypieprzył D K-a z klifu, ale ten D K złapał go i uratował go tak naprawdę. Jezus Maria. Uff, no to to było słabe. To było słabe. <laughs> To było tak słabe. Znaczy, czy ja wiem? Tak śmiesznie, jeżeli... Jeżeli to byłby na przykład Priest, tego de, y, Priest z Hordy i by tego Death Knighta złapał, to by było okej. Ale jeżeli nasz Death Knight łapie tamtego Death Knighta, to już nie jest spoko. Teoretycznie mu pomógł, ale wiecie, może większa przyjemność z ten... <laughs> I napisał ten koleś D K's always fucking up with the gay grip. <laughs> O Boże, ten szaman się chyba wkurzył, że, że ten D K złapał typora. Dobra, tam na tyłach jest healer. Jest dwóch healerów, dobra, patrzcie na to. Te, ten monk jest słabszy, więc teoretycznie tego monka preferowałbym zabić. Odpalmy się najpierw i postarajmy się go zburstować. On się nie wyleczy z tego wszystkiego i zginął. No i teraz pora na, na tego. To jest Priest. Priesty są strasznie mocne. O, trinket. No nie wierzę, że on mnie cały czas zamienia w kurde głupiego żółwia. Nitrobuty! Dobra. Bardzo po-, porada, jeżeli Priest używa tego Psyfinda, czyli tego ducha, który firuje, to polecam go po prostu zabić. On jest naprawdę praktycznie na jednego hita, bo on ma tam chyba jedenaście K H P, więc to jest naprawdę chwila, moment i, i to nie żyje. I warto po prostu szybko go sfokusować. O Jezu, myślałem, że już nie mam pa-, paralotni. I wtedy unikniecie sobie niepotrzebnych tam tych firów, co jest naprawdę bardzo przy-, przydatne na arenach. Ja zazwyczaj właśnie jak pojawi się ten Psyfiend, to staram się go e, zabić. Tu mamy tego Pandarena Healera i najpierw sfokusujemy jego. Pamiętajcie, zawsze fokus healer, ewentualnie jakiś C C na niego można puścić. O nie, dostałem Feara, teraz to kompletnie. Teraz to kompletnie masakra. Dobra, uciekamy, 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 uciekamy. Uciekniemy czy nie? Możliwe, że może nam się nie udać. Choć w sumie.
Nie, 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 nie. O. Aha, jeszcze miałem wspomnieć o jednej aurze. E, to w sumie taki będzie poradnikowy odcinek, ale chodziło mi o to, że mm, spośród tych talentów na czterdziesty piąty poziom najbardziej opłaca się mieć Spirit Bound. Jest to trzy procent całego naszego zdrowia co dwie sekundy. E, gdy mamy peta, to jest taka regeneracja pasywna i ona jest o wiele, wiele lepsza niż Exhilaration, które leczy trzydzieści procent naszego zdrowia, ponieważ Exhilaration było dobre w momencie, gdy mieliśmy Readiness. Readiness był to cooldown, którego zabrali nam i on resetował wszystkie jakby nasze umiejętności, tam chyba do dziesięciu minut czy coś takiego. I można było użyć Exhilaration dwa razy. Niestety teraz troszeczkę to jakby znerfili, zabrali tam tego i nie można używać dwa razy Exhilaration, co stało się naprawdę nieprzydatne, bo te trzydzieści procent będziemy mieli teoretycznie parę sekund, tak? I, i nie, wa-, nie warto, myślę, brać te, te, tego Exhilaration, tylko właśnie lepiej opłaca się tą aurę, która naprawdę, naprawdę bardzo mocno leczy. Zaraz postaram się wam przedstawić to. Weźmy sobie Berserka. trzydzieści procent więcej obrażeń i dziesięć procent otrzymywanych obrażeń, czyli będziemy mocniej dostawać po, po ryłku. E, o Jezu, jaki to, co to za powrót hordy jest? Powrót hordy, mówicie. Zabrali nam wszystkie bazy. No dobra, trzeba będzie to jakoś... No nie, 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 nie. O, na szczęście mamy disengage'a. Teraz zobaczcie, co my teraz zrobimy. Bierzemy tutaj i rzucamy się na tamtego Monka. Dobra, Monk nie żyje. I teraz zabijamy... O, zdążę, nie zdążę. Jest, zdążyłem, dobra. On sfirował chyba mojego peta. Bodajże. On biegnie na Fira. Jeżeli Priest się do was zbliża tak niepokojąco blisko, to znaczy, że on chce użyć Fira na was po prostu. No i teraz on zmarnował go na kogoś innego. No i dobra, przejęliśmy sobie ładnie bazę. D K tutaj poza-, pozamiatał, że tak powiem. No i dobra, jest, jest super. Lecimy dalej przejmować bazy. Mamy trzy na razie. Horda ma dwie i na razie nadrabia punkty. Może jeszcze uda nam się dziabnąć tego, tą, tą farmę. To będzie dosyć ciekawe. Jeżeli by nam się udało, ale co my tam mamy? Mamy Monka Healera. To jest chyba tylko Monk Healer, tak? Nie, tam ktoś jeszcze jest. Paladyn chyba. Czy widziałem, że on tak biega jak popieprzony. I to jest jeszcze Hunter. Śpiwi Hero, że tak powiem. To był, tak, to był Paladyn. A Paladyna bierzemy w C C. I Monka postaramy się zaciukać. Odpalamy cooldowny. Teraz będzie słuchać moje masz, ma, te, naciskanie klawiszy, tak. O.
Ten monk to kurde jest przesrana sprawa. Jeszcze użył cooldowna. Uuu, shit! O Boże, jest słabo, jest słabo. Jeszcze słabiej. O Jezus Maria. Ja żyję? Nie, ja nie żyję. Albo może? Nie, dobra, nieważne. Dobra, uciekamy. Ale wiecie co? Może jednak, może jednak. Oj, ten hunter dostaje po ryłku. To można naprawdę z daleka zobaczyć, jeżeli ktoś... Jeżeli ktoś nie ma czterystu K H P, e, to znaczy, że naprawdę nie ma giru. Jeżeli ma coś koło tego czterystu K H P, to znaczy, że ma jeszcze tyranikale i nie wszystko, nie cały jego gear jest pełny, że tak można to nazwać. Dobra, a ja spierdzielam. No i fajnie wylało się na mnie paliwo. Mm, świetnie. Nitrobuty to jest przekleństwo. Czasami trafi wam się y, y, boost y, aktualny, powiedzmy, a czasami po prostu wyleje się na was paliwo i zacznie was grzać i to dosyć mocno, zadając sporo obrażeń. U, dostał. Dobra, jest jeszcze ten paladyn, który się odpalił i jest słabo z tym, tym kolesiem. A koleś ma fajną transmogryfę y, swoją drogą ma. Jest to set z kataklizmu. No, tego paladyna żeśmy nieźle załatwili. No, odzyskaliśmy bazę i w sumie takim kąskiem smakowitym wygląda ten blacksmith, gdzie tam dużo osób nie ma. Są tylko trzy osoby, z czego jedna jest na... Jedna jest na tym. Mamy tutaj tego kurczaka, kurde, hybrydę leczącą. Dobra, patrzcie, co zrobimy. O nie, on był immune na ma- Magic Effect. Ojej, ojej, dobra. Nieważne, nieważne, umarłem. No nie umarłem. Znaczy umarłem, kurde, ale... Żyję ponownie. Mamy paralotnię, więc możemy skoczyć tam na dół. Co było całkiem spoko pomysłem, bo już tam są, jest tam parę ludzi, więc joink! Skaczemy. Może uda nam się... Myślę, że pierwsze co to powinniśmy tego kurczaka zabić. Dobra, kurczak mnie tutaj wziął. Patrzcie, patrzcie, cwaniak tylko wziął się w niedźwiedzia durnego i będzie siedział w tym niedźwiedziu. Ale twoje dni są już policzone. Nie żyjesz. Dobra, jesteśmy odpaleni, więc teraz trzeba jak najwięcej obrażeń zadawać. Małe skupienie. Ale nam się uda. Mamy healera, paladyna. Głupi pandaren. Giń. Szybko. Uuu, udało nam się, kurde. Udało nam się dosyć sprawnie to poszło, ej. Nie jest aż tak źle. Boże, ta kura wraca. Wypierdzielaj mi stąd, dziadzie.
Cyclona chciał mi rzucić. Boże, jak on zabija ten D K. On chce zemsty na mnie. On chce na mnie zemsty. Patrzcie, jak się na mnie rzucił, kurde. Przejmuj flagę D K, przejmuj flagę D K. O, nie wierzę. I ten się pojawił. Kurde, oni wracają jak na tacy takie. Podano D K-a. Zaraz ta kura jeszcze wróci. No nie wierzę w to. Ojeju, ten D K boli. Ten D K boli. I to tak mocno boli. A może więcej was matka nie miała? Serio? Przejmujcie tą flagę. Masakra. Bez jaj, że oni tutaj, kurde, dają rady. A zostańmy i obrońmy na razie tego, tego Blacksmitha. Będzie dobry pomysł, nie chcemy tego na razie stracić tutaj. No i użył bańki, cwaniak. No i użył bańki, no. I z tego Blacksmitha to chyba stracimy. Może. O Jezu, o Jezus Maria. Co to było? Umarłem, kurde, jak, jak nie wiem co. Co tak szybko umiera? Jak kurczak, kurczaki szybko umierają. No i Blacksmith przejęty, kurde, dwóch ludzi nikt tam nie interruptuje. Ja takich, tak się nie bawię. Tak się nie bawię. Niech no ja usiądę teraz dobrze w krześle. Już się resnąłem. Zrobimy sobie taką taktykę, że weźmiemy sobie berserka przede wszystkim. Berserk jest zawsze dobry. Smaczny, smakowity berserk. Hmm, czy mamy? Nie, nie mamy paralotni. A już bym, kurde, skoczył. A już bym skoczył, jakbym ryłkiem wyrąbał zębami w, w ten... w ścieżkę, to by nie było przyjemnie. Ale może uda nam się przejąć stables. To było dobre. Nie wiem dlaczego, w sumie to ja tak, ja tak w sumie chaotycznie gram, nie? Ja tylko chodzę między tymi bazami, <laughs> zabijam ludzi. Może powinienem teraz tak stacjonarnie zagrać czy coś? Dobra. My się zajmijmy Priestem. No nie. No nie, ten to zawsze mi polimorfię rzuci. Znowu jestem głupim żółwiem. A. Dobra, ten, ten koleś nie leczy siebie, co jest perfect opportunity to kill him. No i zabity. Teraz trzeba C C-ka wrzucić najlepiej. Dobra, nie wrzucimy. A dobra, ktoś mu wrzucił C C. Super, świetnie, super, świetnie. Nie uciekamy. Leczą mnie, leczą mnie. No i patrzcie, teraz to jest jak pakowanie w szynkę dosłownie. Jakąś taką solidną. Jego się nie da zabić, to jest mięcho, kurde. No nie, no nie.
Uff, nie możemy się zgrać tak naprawdę. Ja tutaj widzę już to, że w momencie, kiedy my chcemy coś przejąć, to zabijamy całą hordę i, i nagle okazuje się, że znowu oni się resają, kurde. No i jest nieprzyjemnie. No jest nieprzyjemnie. Eee, odskoczę im. Ucieknę. Może ktoś pobiegnie za mną. Biegnie ktoś za mną, dobra, od... No nie. Dobra, uciekamy nitrobutami. Nitrobuty, a horda ma cztery bazy, nie wiem jakim cudem. Się zgrali skubańce. Masakra, nie doceniałem ich. Nie doceniałem ich. No początek, szczerze mówiąc, należał do nas. Można tak to powiedzieć, ale widzę, że z biegiem czasu to tutaj, kurde, wszystko na naszą niekorzyść idzie. No ale co zrobić? No i tam mamy healera, którego nie zabijemy. Chyba że rzucimy się tutaj na Blacksmitha, to będzie może... Może to będzie kluczem. Mamy tutaj parę osób. Wszyscy są na stables i puszują tam na razie ludzi, więc teraz jest idealna szansa, żeby zająć się e, tymi innymi bazami. Widzicie? Oni tam wszyscy są zgromadzeni w tamtych miejscach. Dobra, Blacksmith jest nasz. I oni idą na Lumbermill. Zobaczcie, oni już tam gonią, więc przydałoby się pomóc na, na Lumbermillu, bo tutaj już się zbierają na Goldmine. Kurde, to jest podstawowa taktyka. Dobra, podejdziemy sobie w ten sposób i odskoczymy. Joink, żeby nie dostać obrażeń. Skoczyliśmy. No idziemy bronić Lumbermilla. Kurde, to będzie długi odcinek. Długi odcinek napierdzielania się na tym. Tylko najlepsi zostają na takim długim odcinku. No i przejęli nam z powrotem Black... Boże, co ja... Ja sam tam mam grać. Jesus. Powierzyłem... You had one job, guys. One job. <laughs> Dobra, ten nie żyje. A, zaraz się wkurzę, kurde, i to tak konkretnie. Dobra, mam nadzieję, że was nie pozabija ten głupi koleś. Nie mam słów po prostu na to, co tu się dzieje. Nie mam słów.
I can't use that item yet. Too far away.
<laughs> A nie kapnęli się, że tu jestem. Ale jaja. Dlatego trzeba szybko pozbawić życia tego monka.
Not ready yet.
No, you know, kill. No już trzech jest tutaj nagle. Aj, przegramy tego wygranego Battlegrounda. No nie wierzę. Słabo, słabo. To jest słabe, ej. Jakie to jest słabe. Nie doceniałem chyba ich. Albo nie wiem, jak oni, jakim cudem się zgrali. Znaczy u Hordy zazwyczaj ja zauważyłem to, że jeżeli, jeżeli są nuby tam, to w momencie, gdy przegrywają, to te nuby wychodzą i na ich miejsce wchodzą dobrzy ludzie, więc były przypadki na Battlegroundach, gdzie jak grałem, to dosłownie ze dwa razy zmieniała się kasta graczy. Tam z pięć, pięć osób, czy tam coś się praktycznie cały czas zmieniało. Eee, I, i wiecie, i pod koniec Battlegrounda były dwie paczki nowych osób, tak jakby. Eee, ci, te prosy zostawały, a tam wchodziły, no kurde, no strasznie. A u nas jak jest nobek, to se zostaje do końca. I'm Alliance. No ale nic, no co zrobimy? No niestety przegraliśmy, trzeba uznać tutaj, że wygrali, no. No ale słabo, kurczę, to było, to było do wygrania, można tak to nazwać. Niestety tutaj już nic nie zrobimy, no chyba żebyśmy przejęli wszystkie bazy, ale to jest niemożliwe niestety. No i ten walnął na siebie bańkę, no ja umieram. Hmm. O, no nie, no nie. Ekscytująca rozgrywka, szczerze mówiąc. Alliance is near victory, ale oni mają już dwadzieścia punktów. No nie, słabo. Słabo. No patrzcie na to, ten D K, kurde, ten dobry Death Knight Frost Undead, zadał więcej obrażeń ode mnie i strasznie dużo zabijał. No ja też tutaj, zobaczcie, zobaczcie jak to wygląda. Tak naprawdę to ja i ten koleś zabijaliśmy, a reszta to tylko takie, wiesz, o jedenaście, coś tutaj damage pozadawali. Zobaczcie, że ile ja zadałem obrażeń, a zobaczcie ile ktoś pode mną zadał obrażeń. No po osiemdziesiąt to jest okej, ale... Ach, kurde, zrobiłem dwa razy więcej niż ci kolesie tutaj. No ale nic, dobra. Słuchajcie, przegraliśmy Battlegrounda. Ja już tego nie ciągnę dłużej. Jak wam się podobało, to do góry łapki, jak nie, to w dół. Zostawcie komentarze i do zobaczenia. Cześć!